Witam wszystkich. Niedawno wyszła nowa gra Euro Truck Simulator dwa. Yy, I tak, ja już ją mam i chciałbym wam zrobić krótko recenzję na temat yy, najnowszego E T S-a. Jak widzimy, mamy dodane fajne yy, wizualnie yy, samochody. Tutaj w miarę nazwy już jak widać D A F jest, więc ja się nie mam czego czepiać. Gra ogólnie menu wygląda bardzo fajnie. Jest duża zmiana w porównaniu z E T S jeden. Tutaj mamy dat, dzień tygodnia, godzinę, jakie mam aktualne zlecenia, akurat ja mam części samochodowe i gdzie mamy swoją firmę, czyli ja mam Poznań. Tutaj mamy swój profil, mamy swoje, jaką mamy ciężarówkę. Tutaj możemy sobie ustawiać, właśnie to jest fajna modyfikacja, że możemy sobie ustawić yy, lusterka. Teraz wam to na przykład dopasuj sobie światła lub zmień ustawiane lusterek. Ja zaraz wam pokażę. Mamy tak, ustawiam lusterek, ustawiamy sobie lewe, prze-, lewe przednie, lewe i ustawiamy sobie tutaj o. Można sobie ustawić, jak chcemy, żeby lusterko yy, było ustawione. Yy, więc tak, tutaj mamy jeszcze diagnostykę. Polega ona na tym, że sprawdzamy, jak uszkodzony jest nasz samochód. Mój jeszcze nie jest uszkodzony na szczęście, bo w ogóle nie jeździłem, dopiero zacząłem grę i to jest mój pierwszy filmik z tej gry. Tutaj mamy status firmy, yy, na stan konta, liczba garaży, liczba ciężarówek, liczba kierowców i zysk yy, przez ostatnie siedem dni. Tutaj mamy opcje, w których możemy sobie zmienić grafikę, dźwięk, rozgrywka. Yy, no to standard. No tutaj mamy zapisanie gry, mamy mapę świata i muszę przyznać, że robi wrażenie. Naprawdę jest mapa świata powiększona. Tylko trochę mnie denerwuje to, że nie mamy podstawowych miast w Polsce, takich jak Warszawy nie ma, nie ma Krakowa, nie ma Gdańska, a to moim zdaniem powinno być, jest tylko Poznań i Wrocław i Szczecin. Ale za to mamy sporo miast, na przykład Niemcy, Hanower, Berlin, jest wszystko. Tutaj mapa jest naprawdę bardzo, bardzo duża. O, proszę sobie zobaczyć. Jest trochę tras, nie wiem jak one wyglądają. Jeszcze tego nie przetestowałem. Yy, kolejne odcinki, ben, yy, nagram kolejny odcinek yy, gameplay, w którym zaprezentuję jedno z tras, jak one wyglądają te trasy i w ogóle, bo sam jestem ciekawy. Więc tak, no teraz wam może pokażę tutaj kawałek, się przyjadę, zobaczymy jak tutaj, o co w ogóle chodzi.
No, sterowanie jest podobne do Scania Truck Simulator, jeżeli ktoś miał okazję grać, bo w ogóle, bo całkiem się różni od E T S A jeden. Jest y, takie bardziej, no, realistyczne, można powiedzieć. W ogóle ciężko się tym tirem tutaj steruje, ale nie można narzekać. O, jak widzicie, bardzo ciężko się nim skręca. No tak, ja powiem, że moje pierwsze wrażenia z gry są yy, fajne. Tylko trochę mi się nie podoba wnętrze tego tira, tej ciężarówki, ponieważ jakoś tak, tak tutaj taka, taka kierownica taka trochę ordynarna jest, ale jeżeli chodzi o liczniki same, o tutaj nawigację, jak widzimy, mamy, o, nawet działa, się rusza, telefonik, ale muszę wam powiedzieć, że bardzo fajnie. Yy, mamy nową funkcję dodaną, że jak się wychyli, to możemy się wychylać z okna, o. Tutaj widzimy naszą ciężarówkę do góry, do dołu. To jest bardzo fajna sprawa. A poza tym, tak. Yy, gra mi się podoba, więc yy, oceniajcie, czy wam też się spodobała, czy nie. Yy, wszystkie pytania proszę kierować w komentarzach. Ja subs- będę mm, yy, nagrywał kolejny odcinek, w którym yy, będzie yy, po prostu nagrany gameplay. Będzie jakiś przejazd jedną trasą. Więc yy, zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania.